Dzisiaj trochę w innej scenerii zaczniemy, bo jesteśmy na naszym ostatnim filmie i sprawdzaliśmy, czy Tymro komentuje i serio ogląda, komentuje, także trzeba mu się jakoś odwdzięczyć. I bierzemy jego trade linka. I dostaje ziutek od nas AWP. This is not fake. Moment, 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 moment. Nie żartuję, anuluję. Nie, moment.
<laughs>
Dlaczego? Potwierdziłem przecież. Moment, moment, moment. C, C. Ok, let's go win.
Zgadza.
Dobra, no co no.
Jeszcze za gemy pierdolnij skrzynię.
No te gemy, to te w ogóle kiedyś były lepsze te zagemy skrzynie w innych eventach, a to jest, co to jest w ogóle?
Kurwa, jebane, ale to nic.
Gówno. Wow, wow, wow.
Wow, złoty 50, wow.
Wow. No i co? Zaczynamy, może do kogoś dołączymy. Oj, oj, oj. Ach, chuju.
<laughs> Kurwa, szybki odcinek by był.
Chuju. A tu?
Nie, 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 nie.
Dlaczego?
Test your luck, test your luck, stary.
A, no, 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 dobra. Ej, dobra, bo dobra, ja tworzę, bo tu widzę, że nic fajnego nie ma.
No.
Git chyba.
Git, no. Kurwa, poczekaj, ty. Bo ja dzisiaj grałem sobie chwilę, nie? I przewybitną skrzynkę odkryłem. Czekaj, tylko ją znajdzie, jak się nazywała.
Ja ciebie nie słucham, bo twoje skrzynki nigdy nie oddają.
Przestań.
O! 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 <laughs> Co?
Ej, ja patrzyłem na telefon!
Ty! Ty!
Ja patrzyłem na telefon!
Ty!
Ja pierdolę, nie?
Witam, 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 widza.
<laughs>
Ty! No co jest?
Jeszcze ci podbija, jebany kurwa debil. O kurwa, 160, ja pierdolę.
<laughs>
I Esteban był fajny, nie?
Ty, jakie jaja.
Nie, no kurwa. Jak to się dzieje?
Esteban, tak?
Esteban.
Esteban.
Nie, zapamiętaj, pamiętaj tę skrzynkę, dobra?
Dobra.
Mhm.
Nie, no kurwa.
<coughs> Witam widza w pierwszej skrzyneczce Hyper Beast.
Czemu mi tak nie leci?
Za 2 złote skrzynka i dało mi 100 ileś tam.
140.
Mhm. Dziękuję za przypomnienie.
No proszę.
Powiedz jeszcze raz, ile mi dało. A ile dałem ja za to?
140.
2 złote.
2,80.
Uczciwa wymiana, widzowie.
Fair trade.
I sprawdźcie, widzowie, to nie jest współpraca, to jest wszystko tutaj na miękko.
No jak? O, i se zgarniasz kolejną.
Dziękuję bardzo.
<laughs> No ty kurwa fiucie. Jak to się dzieje?
<laughs> Nie, nie mam farta.
Dawaj, kurwa. Masz farta. No to zerknij sobie, że bot to zgarnia.
Biznes klasę mu dropi. Wow, nie lubię tej opportunity.
Ulala. Ale Estebana to byś wypierdolił, co?
Ty no, Estebana to chyba wypierdolę Cezara, czekaj. Esteban. Swipe.
50% kurwa Boreal Forest, nie?
Esteban.
Dopchaj też bizonem, kurwa, nie chce się.
Nie, tak za dwie dyszki niech będzie. I niech będzie na 3 underdog?
Może być. Kurwa, ja czuję, że ta strona chce ci oddawać, ale
No to mi odda, w Estebanie teraz mi poleci przecież Cyber Security. To ty tego nie wiesz?
w sumie ma to sens, nie? O kurwa, pro player dołączył, on to zgarnie.
<laughs> On! O kurwa.
Filip Fajkus kontra Tewicz.
Ty jesteś chyba słabo płacą w tej Serbii, Guziutek, że za dwie dychy się pizgasz.
<laughs>
Jebut bot. Ty, Filip Bakojewicz, Fiucić. Fiskus, Fajkus.
Jeszcze Putin mu skomentował, nie?
<laughs>
<laughs> Dobre, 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 dobre. Seba. Kurwa. Ale git, git, git.
Kto wyciąga z tego najwięcej? Bo mi się wydaje, że pan z tego najwięcej, widzowie. Pan Patryk grywa tą bitwę.
Ja pierdolę, ale dobra, dobry ten Esteban, nie?
No dobry, dobry.
Dobrze, kurwa, daje jebanie.
Pan Patryk. O kurwa, powiedziałem swoje imię i nazwisko.
<laughs> Właśnie tak się kurwa zastanawiam.
A ja <laughs> umiesz kurwa cenzurować może? <laughs>
<laughs> Ni chuja.
Widzowie.
Nie googlujcie.
Ej, i co teraz będzie?
To jest Predator, nie googlujcie.
<laughs>
<laughs> <laughs> Dobra, kurwa, graj, co się strasz. Wiesz, ile jest Patryków w świecie?
Czekaj, debilu, no nie mów już tego, ja to zacenzuruję.
<laughs>
Kurwa. Się wkurwiłem, muszę 5 złotych wyjebać teraz przez ciebie.
O Boże.
Nie no, scenzuruję to, ale... Kurwa.
No nie, no w środku bitwy nie możesz. To jest zbyt ważne.
Ej, no co jest?
Kurwa. Jak ty wygrywasz wszystko? Weź sel wszystko, kurwa.
Dlaczego?
No bo najwyżej se kupisz, kurwa, coś za to, ale wypierdol wszystko, bo przecież masz gówno skiny same tam.
A, nie wszedłem. No dobra, niech na razie będą, co ci to przeszkadza, gówniarzu jebany.
No wkurwia mnie to.
No jeżeli dla ciebie hiperbestia to jest gówno skin, to PZDR, bro.
<laughs>
Nie, bo ja dogram ten balans do końca i chcę zobaczyć, ile mi się uzbierało kasy, wiesz?
No chyba, że ta. O kurwa. Gówno. Czy jeszcze z maka ci poleci, kurwa, stówka, nie?
<laughs> Ja już nie chcę nic mówić, nie? <laughs>
Mam czutkę, kurwa.
Jego, ty.
O kurwa, ten skorpion ile warty.
Skorpion.
Dobrze, ty z maka stówkę jebiesz. No jednak nie.
Nie.
Ty, no kurwa, całkiem sporo, nie?
Ty no. <laughs> Trochę dało wam powiem, widzowie.
Uuu, ale bitewka fajna. O kurwa. A nie, myślałem, że w lepszym stanie, kurwa.
A. Ja też.
No ale nie ma na co narzekać. Dobrze, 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 dobrze.
Piccini. Piccini, bro.
Dobrze.
A i widzisz, to spadło z cen totalnie. Shit jebany. Arbuzy. Melonowce.
Salony są śmiesznymi skrzyniami, bo to jest kurwa takie dziwne.
Salony są średnimi skrzyniami, zacznijmy z tego.
O, twoje.
Niech mi to da.
No, niech te restrictedy oddadzą, bo będzie pizda. O kurwa!
<laughs> Widzowie, bo sprawa wygląda tak,
Co jest? Bociana działał szpak.
że bociana wyruchał szpak.
<laughs> I kurwa, ktoś ma nagle 350 zł, chuj wie, co się stało, nie?
<laughs> Co się stało?
Co się stało?
Co się stało? <laughs>
<laughs> U 150!
Nie, ja nie chcę szaleć.
Ej, ej, kurwa, to za stówka była taka fajna.
Ja małe stawki, bro, małe, nie. Spokojnie, bracie, ja mam rodzinę na wykarmieniu, ja nie mogę tak szaleć już.
<laughs> No i kurwa twoje. Ale jeszcze jedna. I kurwa twoje.
A, jak moje?
No twoje, a nie, a bo myślałem, że to underdog cały czas.
To nie jest underdog. A wy co ty pierdolisz?
Aha. Za 250, ale kurwa fajna tam była, nie?
Ty weź se wpłać se kurwa bij. <laughs> Kurwa ty, co ty mi tu pierdolisz?
<laughs> Kurwa, gdybym miał, to bym wpłacił. <laughs>
<laughs> Za 250 jaka fajna, ty chuju. <laughs> Tu gościu jest zadowolony, CSGO Skins mówi podwajam to. Mówi teraz idę po kosę. Wiesz dlaczego ja gram teraz na niskich, nie?
No ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Domyślasz się czemu pewnie.
Zara jak wypierdoli, to raz.
Nie no, ale wejdziemy sobie w jakąś większą po prostu.
Nie.
Dlaczego? Jak mi tu dropi to...
Kurwa. Kurwa, ale Stalin opierdala każdego na tych stickerach, ja go oglądam regularnie, skurwysyna. O kurwa!
Ta? No to dobrze, to niech opierdala.
O kurwa! No co jest?
To niech se opierdala, nie? Bo ja tam mu nie będę przeszkadzał.
<laughs> Co jest?
<laughs> Stalin! Stalin, podbijaj mi troszeczkę, dobra?
Już podbił. O kurwa.
Stalin. A kto to jest ten Stalin, ty?
Ty już kosę zrobiłeś jak coś.
I kto to jest ten Stalin?
Co jest?
Co? Kto to jest ten Stalin?
Ja pierdolę.
Silent. No Silent, powiedz mi, halo.
Nic nie mów, nic kurwa nie mów, nic kurwa nie mów, nie.
Ale kto to jest youtuber, tylko to.
Chuj wie.
<laughs> No to chuj mu w dupę za to. <laughs> Pa.
No kurwa, co jest?
<laughs> Pa. Ty. What's going on? <laughs>
Co jest?
Dzięki, bro. I znowu parę razy troszeczkę lżej i pierdolnięcie.
Ej, dobra. Trochę mnie to generalnie boli, nie?
Nie mów tak, bo zacznę przegrywać, debilu.
Ale kurwa, i tak cieszę się, ale mnie to trochę boli, nie?
O.
Nie, nie.
Nie, Dzinold nie. Taki jeden Dzinold to jest za duży risk.
Myślałem, że ty w tą za 116 się wpierdalasz, ale nie, nie, nie. To tylko jedna skrzynka.
Nie, za dużo zrobiłem, szkoda mi kasy już. A ta, znaczy jeszcze będzie jedna taka większa wbitka. Ale... Ej, a tak szczerze tego Stalina wbiłem ten. Nie wiedziałem do kogo wbijam. W sensie nie wiedziałem jakie są kapsuły, nie?
Ale kurwa, coś ich dało, nie?
No dało, mordo, no pół koła mam. <laughs>
<laughs>
Ty, no ale odcinek, pierwsza skrzynka, czego Hyper Beast mi dropi, nie? Co to jest w ogóle? Mi się wydaje, że Tymro po prostu na mnie dobrą aurę sprowadza i...
Kurwa, zazdro, nie?
No dobra, no to zrobimy tak, tym rozkomentuj jebać Silenta.
Ty spierdol się.
<laughs> Nie, żartuję, żartuję.
<laughs> O kurwa, dało mu.
<laughs>
O, ty, nie wiedziałem, że to też tylko kosztuje. Twoje. I to chyba zgarniasz generalnie.
Nie, on to teraz zgarnie.
Oj, nie, nie, nie. Chociaż MP7, kurwa.
Nie.
Taki chuj.
Ilon? A.
Ładnie, 6 dych też. Te gadżety to nie są takie fajne chyba, nie?
Wiem, że nie są, no. Bo tu albo jebnie, albo nie jebnie.
Ulala.
To jest coś w tym stylu, nie?
Oby tobie nie jebło.
Aby nikomu, kurwa, zaraz nie jebnie.
Ale kurwa, żeby nikomu nie jebło.
Ostatnia, niech im pierdolnie, błagam. Jo, pierdola. Dobra, wejdziemy.
Teraz zaskoczenia. Zaskoczenia stronkę.
Moment, moment, moment. No zobaczymy, co tu się stanie. <coughs>
O kurwa, to trochę warte chyba, nie? A nie. No żartowałem.
Nie, myślałem, że to z 5 dych, ty.
Ja też, ty. <laughs> O, to 12. A nie, kurwa, bo jest taki sam, wygląda tak samo, jest za 12.
Aha. No jakość, jakość.
Nie, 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 nie jakość.
A, inny skin.
No, ale wygląda praktycznie tak samo.
Aha.
O kurwa. Najlepsze to, że to jest skrzynka Oldesena, to najgorsze gówno wypadło. Znowu gówno. Te magnezjum, co mu wypadło, to jest najdroższe w skrzyni, jak coś.
Ta. No już chuj w to.
No. O kurwa.
Nie no, magneza wydropił, no.
Może. Ale może ty też wydropisz. Nie, chuja wydropisz.
Nie, zobacz to. Dobra. Co to kurwa jest?
<laughs> Zgarnąłeś te famasy, gratuluję.
Dziękuję. No dobra.
Nie, ekspensy teraz są chujowe, ekspensy teraz są chujowe, bo pozmieniali je, wiesz?
No dobra, dobra. Bym zagrał za 77 zł i kończył ten odcinek.
Można tak zrobić. Kurwa. I daj jeszcze Rizzlera. Albo dwa Estebany dawaj. Bo te Estebany chcą dawać. I jazda.
O, zalaguje mi bitwę, patrz. Dobrze, że kliknąłem bota, nie?
No.
Bo by był chuj.
Dobre, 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 dobre.
Ale gówno jebane. Ten Łukasz Hydraulik mu odda teraz, patrz. A nie, ja pierdolę, jakie gówno.
Chujowo. Estebany, ratuj ta. O, ni chuja. Ale gówno bitwa. Ale gówno bitwa, ja pierdolę. Znaczy, no kurwa, prawie ci się zwróciło, ale...
No dobra, jeszcze mamy 4 dyszki, żeby zagrać niby.
To co, 10 razy, Boże, 5 razy Mosby, 4 razy Mosby? O, w sumie idealnie się kurwa złożyło.
Co to jest?
O, o. A ty co?
Jeszcze wszystko może się stać, no.
Ty, ale myślałem, że droższy jest ten Blue Sport, tak szczerze.
Nie, to jest gówno, już to dropiłem. No i mógłby ten na górze mecha polecieć.
O kurwa. O, git. Nie wiem, może się chociaż zwróci. Może się zwrócić, no.
No ale gówno.
O nie. Słaba jakość. Oj chuj. No zgarniasz to, ale <laughs> kurwa.
No i stronka już nie chce oddawać chyba.
Znowu masz.
Także zagramy tak, że albo coś jebnie, albo będziemy mieli równo 400 i tyle, nie? Tak mi się wydaje.
No.
I teraz ja stworzę bitwę. Za 37.
No dawaj tego Rizzlera.
Nie wiem, tak.
Ale ostatnio ci ten Rizzler jebnął.
<coughs> Pamiętaj, żebym odświeżał, nie?
Dobra, teraz.
Bo... O właśnie, zobacz.
No, no, no.
O.
O.
Kręć.
Git. O kurwa, ty. Taki chuj. I Rizzler, Rizzler.
Git!
No zajebiście!
Git, git, widzowie. Dobra, i takim oto cudem, widzowie, mamy 500 złotych i kończymy ten odcinek. I pamiętajcie, komentujcie filmy, bo łatwo zgarnąć skiny.
Ja pierdolę. To jest.
Pozdrawiam, admin strony G4. O kurwa, ty, dobra, to wytniemy.
<laughs>
<laughs> Nie, widzowie, dobra. Trzymaj. Za dwie dyszki jeszcze może, co? Może jakąś momencik, kurwa, bo tak brzydko to wygląda bardzo.
No, coś tak kurwa stałoby, nie?
Ej, czekaj, za 20.
A te Rizzlery dają fajnie. Dawaj na 4 pierdolnij.
Dawać tu kurwa patusy!
Ja ci mówię, to jest twoje, to jest twoje.
Ja wiem ogólnie.
Odśwież, odśwież. O kur...
O kurwa, to dało, ty.
O, to dało każdemu, ty.
Ty.
Ty twoje.
A nie.
A nie. Ty, ale i tak chujowo jakoś każdemu dało jakimś cudem.
No dobra. Widzowie. Dzięki za oglądanie. Dobry odcinek. Po 10 to jest wpłacone było. I dostałem jeszcze tu skina takiego. Sell.
Mega na rozdanie.
I nara.
<laughs> Konkurs.